Siema, to ja, znowu ja. I tym razem gram Poppy pod Full A D. Może nie Full A D, ale takiego wiesz, bruzerka, trochę A D. Chodzi o to, że nie gram tanka. Było to też trochę spontaniczne, jako że chciałem zagrać Caitlyn pod Lethality na midzie, ale problem był w tym, że po pierwsze nie dostałem mida, zabrał mi to pan V cztery dwa zero, który chyba jest mainem Wiktora, a po drugie ja już grałem w sumie Caitlyn na midzie pod Lethality poprzednią grze i wygrałem na tym koncie, ale problem był w tym, że mega mnie wtedy jakoś gardło bolało, mówiłem bardzo cicho i tak mówię, nie no, nie będę wrzucał i tak mało słychać, to bez sensu. Dlatego gram jeszcze raz, ale Poppy, bo tak się złożyło i nie miałem żadnej innej postaci na tym koncie. I gram w Malphite'a. Gram o ósmej trzydzieści osiem, także wiesz co chodzi, poranny ptaszek, gramy solo queue z najbardziej zaprawionymi wojownikami. Mam Corrupting Pota, no Grasping, wiesz, wygląda to jak standardowa Poppy, ale zaufaj mi, idę w full damage. Nie wiem, ile A D da się uzbierać, po prostu idąc w jakieś bruiser itemy, ale mam nadzieję, że koło trzystu, czterystu. Tytaniczną hydrę muszę pójść, bo ten item jest dobrze wiesz jaki. Więc tak się plasowała sprawa ogólnie, tak wyglądała sprawa, że no niestety chciałem wrzucić wideo dwa dni temu, czy tam nawet trzy, nie pamiętam, ale problem był w tym, że no mówię, nie będę wrzucał, jak nic nie słychać. Chciałbym na nim kombosa zrobić, ale chyba się nie uda. Albo dobra, zrobię tak. Może on z linii sobie pójdzie. Utrudnię mu farmienie jak najbardziej, żeby nie mógł chłopek. A właśnie, gram Ignite'a zamiast tego, zamiast Flasha, więc tak wygląda sprawa. A, i czy przeczytałem komentarz, żeby, żeby mówić, na jakiej jestem randze, ile tego mam winów, ile mam luzów, więc mam sześć winów, cztery luzy i platynę jeden. I chyba pierwszy raz od jakiegoś, nie wiem, roku zaczynam z Corrupting Potem. Nie pamiętam, kiedy ten item widziałem w grze. Dosłownie nikt go już nie kupuje. Mordekaiser chyba jest na topie, więc ja stąd sobie pójdę. Bo tak teraz nie wiem, jak szybko on clearuje, ale no trzy trzydzieści przypuszczam, że teraz skończył. Więc dam się przepuszować. A nie, jest na bocie, ty. On w bota clearował. Mam jeszcze jednego pota, co ten chłopak może się nie spodziewać. Nie no, musi cofnąć. Jest miażdżony. Idę jeszcze mu przerwać. Ja, żegnaj. No i mam dzisiaj trochę rzeczy do obgadania, no bo tak, po pierwsze, no nie pomogę ci, panie, no Briar. Po pierwsze, Kubon jest chyba moim największym hejterem, co się dowiedziałem od pana, którego nazwa zaczyna się na L, a kończy na Ewus. No niestety, w tym życiu narobiłem sobie dużo wrogów. A jeden z nich jest mega nosaty, ale wybaczam mu. Jak to mówi słynne przysłowie, do zobaczenia na I M-ie, tak? Do zobaczenia na I M-ie. Parametry, dwa metry, nie wyjdziesz z tego cały. A, ma partnera, przepraszam. Znaczy się, wiecie, o co chodzi. Nie wyjdziesz cały, no bo wyjdziesz lepszy. Mordo. Wszystko to są żarty. Dobra, ja się mogę z nim tradeować jak głupek, bo on jest po recallu, to w dupie z tym. Ja i tak się zaraz cofam i tepam. W sumie tego to zabiję, bo on nie wiem, on, on nie grać nie umie. A!
Dobra, git. Tylko on chyba nie tepował w, poprz- w poprzednim baku, więc muszę się pośpieszyć. Faktycznie, nie tepował. Teraz się tepa. No i tak się raczej tepnę, bo no czemu by nie, ten wave się sfrizuje. Dobra, i teraz pytanie, co ja idę? Idę w Sheena prawdopodobnie, pójdę w jakiegoś Triforce'a i tyle, nie? Nie wiem w sumie. Pójdę w tego Divine Sunderera, ale tego nowego, nie starego. No, jest tam kilka itemów, które sobie wezmę. Nie wiem, co ten nob robi, ale chyba lipne trade'y po prostu robi. Albo dobre trade'y? Ty. Nie no, niedobre. Jeśli on nie ma szóstki, dosłownie za creepa, to ja go dejwuję. Nie wiedziałem, że ma flesza. To jest troszeczkę... Ma ulta. Ja pierdzielę, to jest właśnie to życie, nie? A, zintowałem, nie wiedziałem, że on ma flesza. Ajajaj, dobra, mój team wygrywa solo. O, w ogóle, jeśli chcesz... Boże, ja zagrałem Briar pod Lethality. Jeśli chcesz dosłownie przepustkę na darmowe elo, to graj Lethality Briar. Ja nienawidzę tej postaci, szczerze, grałem ją pierwszy raz, nienawidzę, jak ona działa, ale to, że ona na Q, W i drugie W, wszystko point click i one-shotuje dosłownie z full H P, to jest, to jest dla mnie coś, <laughs> coś nie z tego świata. Znaczy na pewno są lepsze piki od niej, ale no nie wiem, jakby ja wierzę, że za każdym, ja dosłownie za każdym razem jak widzę tą postać, to ona jest jeden v dziewięć. Pewnie mogłem skancelować ulta zamiast go rzucać, ale już trudno. Zapomniałem, że tak mogę, bo jak klikniesz B, to kancelujesz ulta ogólnie. Kiedyś grałem trochę Poppy i bierzemy playciocha. No, czy mam coś ważnego? Aha, dobra i kolejna historia, bo ostatnio z jakiegoś powodu jak wracałem, to ile on armora ma? Pół miliona. Chciałem go do ściany wrzucić. Ostatnio jak wracałem pociągiem z uczelni, to wyszło mi pięć godzin jazdy, czaisz? pięć godzin. Pomyślisz sobie, jak pięć godzin? Normalnie wracam godzinę jak co. To już ci mówię jak. Już mnie irytuje ten Malphite powoli. A on pewnie mówi to samo o mnie. Kancelowałem moje T. Dobra, jest ósma rano, mo- mogę sobie wybaczyć, nie? Ten typ pewnie gra całą noc, cztery energole czy coś. No, sztuczka. No, wracałem pięć godzin, bo był jakiś strajk farmerów albo czegoś, rolników. No, nie wiem, był jakiś strajk ogólnie. Nie do końca wiem czego, a bardziej kogo. <laughs> To trochę, trochę bez respektu mówiąc czego, bardziej kogo. Ale wracałem pięć godzin w ulewie. Wracały ze mną dwie osoby. W sumie jednej się swarciło, pozdrawiam goksiarza, a drugiej się nie swarciło, bo jechała ze mną, więc pozdrawiam Bartka. To tak głupio brzmi, że pozdrawiam, pozdrawiam. Co znaczy pozdrawiam? Kim ja jestem, żeby pozdrawiać? Ty widzisz to? Full tank Renata w enemy. Tabi, Chain Vest. <clears throat> A jeśli trochę zachrypiony brzmi czy coś, to sorry, ale tak wyszło. I nowa, nowa ważna rzecz. Przez miesiąc wolnego zastanawiałem się, co będzie lepsze, bo będę miał miesiąc wolnego teraz. Prawdopodobnie, bo wszystko zdam. Co ten typ robi? On chory jakiś?
<laughs> Dobra. Będę miał tysiąc, yy, nie tysiąc, co ja gadam, miesiąc wolnego będę miał i zastanawiałem się, co robić przez ten miesiąc, no bo realistycznie to chciałbym sam dla siebie jakieś rzeczy porobić, tak, ale no będę miał o wiele więcej czasu wolnego po prostu. Muszę to sprokować, muszę. On ma całego Rylaja. Ło cholera, on jest najedzony, ale ja mam całego Trinity Force'a. Więc myślałem, co robić, w sumie to dwa pomysły. No bo tak, na main koncie i tak nie będę robił częściej niż na tydzień wideo, nie? No to jest po prostu mało możliwe, jako że yy, ograniczają mnie też pomysły. Tam jeszcze jakiś nawet nie najgorszy pomysł bym chciał. Łatwo zobaczyć, kiedy jakiś pomysł jest taki z dupy, a kiedy jest nawet spoko, bo czasami po prostu taka faza leci trzecia w nocy i myślę, ty, to będzie dobre. I tak czasami po prostu jest. Ale na tym koncie, co teraz gram, my się możemy o to bić? No dobra, ale Mordekaiser ma ulta, jestem pewien. Nie wiem, czy to jest dobre, bratku, bo żeś mnie zostawił. A nie, jednak żeś mnie nie zostawił. Ty, to jest mega dobre. Ja tu robię pętę.
Down, but I have a low center of gravity.
Lo. Się trochę stykałem, że on mnie zostawił, ale Mordekaiser nie miał ulta, plus ten drugi... Nie wiem, co tu się dzieje. Wiktor nie miał ulta, no ale dobra, wyszło to wyszło, nie będę nad tym już... Nie ma co się rozwodzić. Dobra, kolejna właśnie rzecz, że mogłem na tym koncie, mogę robić daily, ale znając siebie nie zrobię daily, bo jestem zbyt leniwy. I to by było zbyt trudne, robić dzień w dzień. No nie, no nie. Chociaż nigdy nie wykluczam. Dobra, czekaj, pytanie, co ja biorę. Titanic Hydrę? No, niech będzie. Tylko jakie buty? Tu, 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 tu. Dobra, chyba merce. No i sprawa wygląda tak, że oprócz tego miałem jeszcze kolejny plan, że nie robić daily, a robić streamy. Tak, streamy, lecz one by były, jak to powiedzieć, nie na długo, no bo robiłbym przez ten miesiąc i bym zobaczył, co się stało w sumie. Coś w tym stylu. Ale jest to prawdopodobnie najlepsza opcja, jaką mam, jako że, no co, no nie będę siedział, no mógłbym robić inne rzeczy, wiadomo, ale chciałbym troszeczkę więcej z contentem poświrować, dopóki mam okazję. Taka się trafiła. O, cholipka. Wypindalaj, buraku. Więc contentem chciałem więcej poświrować, a że streaming to jest chyba taka najprostsza opcja na Twitchu, to... No w sensie najprostsza, no naj, najłatwiejsza droga jakby, co mógłbym robić. No bo co, jakby już tu idzie tamten paskudziarz. Na ghoście jeszcze. Chyba na ghoście tak wyglądało, jakbym miał ghosta. Będą ją dojeżdżać, o kurde, ale ja chcę wave'a bardzo. Proszę pana, spokojnie, uspokój się, tam nikogo nie ma. Idę, idę, no nie bój się, nie bój się. Jinx robi pętę, tak o? Sprawdzamy. Bu!
Uuu! Gumayushi zmarł. W sumie takich, jak to powiedzieć, ogłoszeń parafialnych to tyle, nie mam nic więcej do powiedzenia. Wszystko, co było do powiedzenia, się powiedziało. Ja widzę, widzę, że jest Malphite na midzie, ale jako że mam Demolisha i mam kula do wystakowania, to chyba po prostu tutaj zostanę. No pół tureta wziąłem praktycznie, na kolejnym puszu mam całego. A, wezmę tego. Płomyka, podpłomyk. Mmm, ty podpłomyki są dobre. Jadłeś kiedyś? Ja. Przypomniałem sobie. No wygląda na to, że ta gra to chyba stomp jest, ale nie wiem. Ile mi brakuje? Trochę jeszcze.
Hope it's not dented.
A, pobiję się z nim, a co? Many nie mam. Zapominam Tiamata używać, ale... No, takie już życie, takie już życie. A, ja mam szybszy recall, właśnie, to jest mega fajne, że to dali. Teraz jak po prostu hitniesz tego, yy, tego... Jak się nazywa? Asunde... Ja pierdzielę, jak ja piszę. Teraz jak po prostu hitniesz tego... Ale akcja. Jak po prostu hitniesz Heralda, ja trzy razy muszę tą samą rzecz powtarzać, bo nie, po prostu nie mogę się wysłowić. To już jest jakiś, nie wiem, glejak mózgu czy coś, nie wiem.
Hope it's not dented.
Okej, teraz będą dzikie fighty z Malphitem.
Got it.
Dobra, Boże święty, moja Poppy jest po prostu clean. Ja. Ej, uwielbiam Poppy, nie? Jeśli mainujesz Poppy, respekt. Ta postać jest tak fajna. Kiedyś był taki typ popuszka chyba, ale już zapomniałem, nie wiem, co się z nim stało. Ja tylko na Twitterze go widziałem, tak sobie mówię, nie, nie znałem kolesia. Ale wiem, że na Twitterze coś tam pisał często. A Poppy, Poppy fajna postać, nie? Niektórzy powiedzą, że mega cringe, ale znowuż ja jestem mainem Gragasa, czy to nie jest cringe postać? No jakby to też jest cringe postać, ja po prostu jestem fanem cringe postaci. Ale tylko cringe, jakby wiesz, taki, tutaj jest Mordekaiser, on cały czas mnie szuka, ten typ. Tylko cringe do momentu, wiesz co chodzi. Wayne to już jest taki, wiesz, poziom cringe'u, że mm, mm, nieakceptowalny cringe. Wow. Chyba powinienem drużynie więcej pomagać, bo ja tak nie schodzę z topa całe y, życie, tylko siedzę. Ciekawe, czy moi sąsiedzi są zadowoleni, że o ósmej rano sobie <clears throat> gadam ze sobą, jak schizofrenik. Dawaj, turnujemy to. Przecież ten typ sobie ora ich wszystkich. Biegnij w niego, biegnij. Zabijesz go? Mi się wydaje, że my wygrywamy mocno. Znaczy ja wygrywam. Dobra, zulta go cyknę. Bum. Coś tam się dzieje na moim backline, ale nie zajarzyłem wystarczająco szybko. Dobra, moja Briar chyba go ma. Żartowałem, ja go mam. Nara. O, ale wyrzucił z siebie podpłomyków. piętnaście mam ich? Te podpłomyki są wciul dobre, ale nie wiem, czy na tej postaci akurat. Na Gragasie, to na pewno. Co to jest? Co to było? Widziałeś to? <laughs> To się huśtawka jakaś latała tu. Biorę na hama tego tureta. Miejmy nadzieję, że nikt mnie tu nie zabije i cofam się po trzeci item. No a ostatnio jakoś dobrze idą te wszystkie gry, nie? Stompuję sobie. Ale też nie wiem, czy ja gram na fila, czy nie. Ale szczerze mówiąc, to ja wcześniej podejrzewałem, że ja będę tyle przegrywał, no bo wiadomo, ja myślałem, że do Emeralda to będzie prosta droga. A okazuje się, że na Emeraldzie to jest ciężej niż jak grasz na Masterze, także... Trzy men ult, ja nie mogę. Protato Monster Montage. Muszę iść uratować drużynę. Dawaj.
Hmm, czy ona się swajczy? Nie. To dawaj tego. No, ja myślałem, że idzie prosta droga, a tu okazuje się, że Emerald to jest najtrudniejsze elo w historii, nie? Dosłownie nie da się wygrywać tutaj. Współczuję każdemu, kto tutaj przesiaduje, bo to jest piekło. Też chyba muszę zacząć więcej grać na main koncie, bo jeśli Arquel mnie wyprzedził z elo, to jest źle. Prawda, ja mam chyba z dziesięć giera, bo z trzynaście, nie pamiętam, ale no wyprzedził, wyprzedził, nie, mo nie może do tego dojść. Muszę być lepszy niż chociaż ten truskawkowy baron. Idę, idę. Co prawda, jak nie ma Gragasa, to ja gram jak Silver, ale no wiesz jak jest. To jest właśnie ten minus bycia O T P-kiem. Ultnę sobie enemy junglera, jak go tylko zobaczę. O ile go zobaczę, bo go nie widzę nigdzie nadal. Leci. Nie no, moi chłopa- moje chłopaki się biją.
What do you mean my hammer's too big?
Ty... Czemu to miało trzysta H P? Panowie. Pamiętajcie się. Czemu ja nie mogę autoatakować? Ale bułę wyrwał. Dobra, cofnę, cofnę i tepnę i kończymy to gówno. Przecież ta gra to jest już koniec. Dawaj. Ty, ja mam M F-kę na suporcie, ja gram cały mecz i ja dopiero teraz się o tym skapnąłem? Rzuć combo, rzuć combo, no. Rzuć, rzuć. To jest.
That's everything, right?
<laughs> Klasik. Także możesz dać znać, co będzie lepsze. Czy robienie daily? Ty, co tu się dzieje? Mamy problem. Ja nie mogę. Pytanie, czy ja go mogę zabić? Hmm. Ja! Nie. <laughs> Co tu się dzieje, panowie? Dobra, tego też zabijamy? No co tańczysz? Co ty sobie tańczysz? Makarenę. Ciebie też, bratku, dorwiemy. On już się poddał, on już się poddał, ty, on ma siedem killi, mu nawet źle nie idzie, ale no cały jego team przegrał niestety, full tank Renata. Nie wiem w sumie, czy gra się inaczej tą Renatą, czy pod full tanka, nie mam pojęcia. Nie bij, nie bij. No, no blisko było, chłopaki, blisko było. Ty, ty taki młotek bije mu pół H P, osiemset obrażeń. Zaraz rzucam kolejnego. Dawaj, chodź. Co tu się dzieje? Taki free win, że głowa mała. Jezu święty. Do widzenia.